Dziś pokażę wam, jak zrobić wegetariański rosół z domowym makaronem. Do tego będziemy potrzebować pół pory, którą trzeba dokładnie umyć, ząbek czosnku, kilka marchewek, z których wycinamy kulki, seler, z którego również wytniemy kulki.
Ku.
Możecie też pokroić go w kostkę. Potrzebujemy jeszcze trochę obranego imbiru i cebulę. Teraz wszystko wrzucamy do gara, razem z łupinkami, które nadadzą wyrazisty smak. Kulki gotujemy w osolonej wodzie. Teraz rozdrabniamy pietruszkę, dodajemy olej rzepakowy i blendujemy tak długo, aż będzie mocno wyrazisty kolor. Pod koniec cedzimy przez drobne sitko. Teraz zabieramy się za makaron jak od babci. Wbijamy jedno jajko do trzystu gramów mąki pszennej i dokładnie zarabiamy ciasto. Później do konsystencji dolewamy ciepłego mleka. Ciasto wyrabiamy tak długo, aż będzie gładkie. Przykrywamy na dwadzieścia minut. Zobaczcie, jakie sprężyste się zrobiło. Teraz rozwałkowujemy ciasto. Następnie ciasto składamy w pół i kroimy je w długie tagliolini. Do uzyskania pełnego smaku i złotego koloru gotowałem rosół około dwóch godzin.
Doprawcie go białym winem i gałką muszkatołową i solą.
W tej samej wodzie, w której gotowaliście kulki, ugotujcie teraz wasz makaron al dente. Teraz nałóżcie go na talerz, do tego kulki. Zalejcie całość złotym wywarem. Pod koniec olej z pietruszki. Oczka jak w rosole są. Smacznego.